Kitensu idzie na patrol. Ja idę po wodę. <clears throat> A tu znowu się dzieje.
Oj, oj, oj. Dzisiaj to jest akurat mało czasu na wszystko.
Mhm.
No ale to nic. Dam radę.
Karkóweczka, rozumiem, to jest.
Tak.
<clears throat> Takie zamówionko było na karkóweczkę.
Było zamówionko.
Te dziury to oznacza, że było przepuszczone przez tą maszynę, tak?
Tak.
Dobrze.
Ale robimy hurtem obiad na 2 dni.
Że za dużo oleju?
No za dużo wlałam, ale to nic. Ja to tylko przesmażam, a potem wrzucam do naczynia i...
Wiem przecież, jak to się robi.
Wiesz?
Trochę się na kuchni pracowało.
Dobrze. Zaraz dostaniecie śniadanie. Po śniadaniu dzisiaj wyjątkowo taki deser dziwny. I zaraz wam zrobię napój, który was zaskoczy. Matylda, przynieś jeszcze dwa takie opakowania. Okay. Na napój.
Teraz możesz sobie wybrać.
Klara dzisiaj ma jakieś specjalne traktowanie, słyszę?
No, Władek tutaj jak rozpakowywali tą zmywarkę, to powiedział: Klara, ty nie musisz. No, gentleman po prostu.
Elegancko. Co ja z tym olejem zrobiłam, to nie wiem.
No ja bym tyle nie dał, ale okej.
No właśnie to jest sensu. No jak głupie.
Zaraz go ubędzie chyba, tak?
No jakiś tak chlapy dookoła.
No. <laughs>
To zaraz tu będzie.
Dziwne sprawy. Łeda. Cyk. Cyk. Dwie butle tam starczają, nie?
Chyba tak.
Tato?
No.
Widziałam dywan z szerszeni.
<clears throat> Widziałaś dywan z szerszeni?
Ja też.
No aż mi żal go usunąć.
To był mój.
<laughs>
Ale też. Mam różyczkę.
Matylda, chodź. Wystaw to albo za drzwi, albo w ogóle najlepiej wyjdź.
O Boże, one wszystkie te parówki zjedzą?
Mają się najeść, bo ja teraz idę to, wiesz, 5 minut do jedzenia organizować.
Tu jest
Dobrze, dobrze, dobrze. Nic nie mówię. O, ale jak jest taki świeży chlebek, to ja też parówy chyba zjem. Nawet mam ochotę.
No tak, dla wszystkich wstawiłam i wszyscy zjemy.
Taki z keczupkiem, z musztardką i w ogóle.
Tak jest.
I jedziemy z następnymi. <clears throat> Kto nie wypił koktajlu?
Ja.
Co?
A, mama nie wypiła, dobra. No to mamie...
Ja chcę już telefonik.
A skąd ty wiesz, że telefon? Wiesz, ile taki telefon kosztuje, kobito?
To wiem.
Coś ty.
3000?
1500?
2 9.
No, 1500, 2900.
Co robi Władysław?
8300, 2400.
Nie wiem, bawi się czymś niby.
Władysław, co robisz? Co to?
To jest lasek taki.
No tak, ale co ty robiłeś przy tym gniazdku? Mam nadzieję, że nic. Co?
Aha.
Nie zbliżaj się tam do tego gniazdka, Władzik, dobra?
Okej.
No. Co tam, Matyśka?
Trzy tak. Dla każdego, tutaj będą tak, każdego koloru po jednym, ale te będą musiały być dwie, bo 7 trzeba mieć.
Dobrze.
7 będzie.
Tu się takie rzeczy dzieją. A tutaj już robią się granity, proszę Państwa. Dobrze powiedziałem? Granity?
No powiedzmy.
Ona tyle mama już nałożyła.
Takie...
Poczekaj, ale teraz to mogliśmy to wrzucić. Poczekaj, Basiula.
Co?
Do tej... No, do tego blendera dawaj.
Dobra, już mi szkoda tego derki.
Ja to zrobię. Ja to zrobię. Będzie skruszone lepiej.
No to weź sobie zrób. Dobra.
Ja to zrobię.
Bo mama to robiła młotkiem do kotletu.
Robiłam, bo ja to tak nie.
Młotkiem do kotletów. No dobra.
Dobra.
Co? Tak to się nazywa.
Dobrze, dobrze. Zaraz to zrobimy.
Teraz to jeszcze?
Tak.
Ja sam do. Sypu, sypu. Sypu, sypu.
Władek, nie, jeszcze.
Coś tu jest nie tak. A, było.
No już przecież. Było słychać, że zmieliło. Ale na taki pyłek jak tam na dole, czy nie? Tak, no.
Dość.
Ekstra. Tak, tak.
Ale zawracanie głowy niepotrzebnie, no.
Ja to zrobię, jak chcesz. Ja to zrobię. A ty rób swoje.
Coś tu nie chce się przebić.
Powoli, powoli, no. Przebije się. Orężada Helena. Kiedy piliście ostatnio?
No chyba znowu wróciła.
No teraz chyba wraca, tak.
Chociaż kiedyś to był taki szał, nie? Że się piło.
No, ale to kiedyś był taki syf ostatni, nie? Ta Helena.
No a teraz to myślisz... Co to może być w składzie?
A myślisz, że teraz to jest?
<laughs>
Wiesz co, daj mi tą słomkę długą. Tu.
To tam jest jakiś duży
To będzie
Nie, nie, nie.
kawałek.
moje.
Nie, powiem Ci, że to chyba na przyszłość nie ma sensu. Zbyt dużego.
A ja myślę, że to jest superowe. Jeśli ktoś ma coś do zrobienia takiego skruszonego lodu. <clears throat> Poczekaj, poczekaj, bo ty masz tam słomkę w tym.
W wodzie, poczekaj.
W wodzie. No, a nie, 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 dobrze, dobrze.
Dobre.
Dobrze, rozłączam się, bo mi tu telefon dzwoni. Jak granity?
Dobra.
Watson, próbowałeś już?
Tak.
Ale się szybko rozpuszcza, zobaczcie. Widzicie? Tak jak w Chorwacji od razu się robi woda.
To jest upalne.
Bo jest upalnie, no właśnie. Masz rację, Władek.
Słońce jest.
Tak.
Słońce.
Masz rację. Zaraz jemy śniadanko. A na urodzinowe śniadanie będą uroczyste parówki.
Patrz.
<laughs>
Na urodziny.
Możecie te ciastka czekolady na razie stąd zlikwidować. Świeczki też, żeby było więcej miejsca.
Oczywiście.
Malina. Ja sobie zaliczę.
Ciastka zapraszam. Tu, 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 tu.
Czekolada?
Nawet nie ciastka, tylko pierniki.
Mleko.
<clears throat> Jak chcesz, to usiądź, ja to zrobię.
Tak, już robię, już jestem, wiesz, w ciągu.
Ta woda, poczekajcie. Ona nie tutaj powinna leżeć, tylko w lodówce albo oczywiście do lodówki nikt już z powrotem nie wrzuci takiej wody. Tylko się wyjmuje. Cwaniaczki.
Malina to bardzo dobra.
To jest Władka.
Dobrze.
A jak fajnie wyglądała?
Władysławie, Władku, skosztuj i rozpocznij ucztę.
Dziękujemy.
To jest Klary i Matyldy.
Paru.
Uwaga.
Mama, mam krakowską suchą.
Nie, wiesz, bo nie byłam w tamtym sklepie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja mam widelec.
Aha. Proszę bardzo. Aha, jeden mniej. Tak. To dla Pawełka.
Czy nie masz?
Proszę. A czemu sobie nie bierzesz widelca, Władek? No halo. No leży tu, no co, trzeba ci pod nos podać, Władek? No co jest z tobą?
Już, tutaj wszystko jedno komu?
No moje... Nie, no dziewczyny, ja mam na dużym talerzu.
Aha, dobra, no to już wiem.
Tu jest też duży talerz.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo. W sumie Klara powinna pierwsza dostać, nie?
A ja pierwszy dostałam.
No bo mi mama twoje pierwsze wskazała.
A to?
To będziemy przekładać tak do wieczora, aż w końcu tak.
Tak,
To smacznego.
Smacznego.
Wow.